Ciekawy sondaż w Ipsosie, znaczy Ipsosu dla OKO press, który pokazuje, że tylko trzydzieści pięć procent Polaków jest przekonanych, że od początku rządów PiSu w Polsce, czyli od piętnastego roku i od rządów Dudy, czyli też od piętnastego roku, zaczęła się w Polsce, znaczy wydarzyła się w Polsce rzeczywiście dobra zmiana. To jest trzydzieści pięć procent versus pięćdziesiąt dwa procent, które uważają, że sytuacja zmieniła się na gorsze, czyli ponad połowa Polaków i dziewięć procent, która twierdzi, że nie zmieniło się nic. To są bardzo upokarzające wyniki dla obecnie rządzących, bo w każdym normalnym człowieku wywołałoby to jakiś rodzaj rachunku sumienia. Pokory u nich jest jak na lekarstwo. Tam jest potężna pycha, potężna buta i przekonanie, że są prywatnymi właścicielami państwa, które należy do nas wszystkich. Dzisiaj Gazeta Wyborcza pisze, kontynuując cały ten swój cykl o, o taśmach Obajtka, jak się uwłaszcza ta nomenklatura pisowska. Koleżanka z pracy w gminie Pcim została prezesem Lotosu, oczywiście koleżanka Daniela Obajtka. Krewna wspólnika, wiceprezesem oczywiście Państwowej Energia Obrót. Kuzyn w Tauronie, a brat w Lasach Państwowych. Oto jak sobie prezes Daniel Obajtek poukładał rodzinę. Tak nie może być. Nepotyzm polityczny to nie tylko marnotrawstwo polityczne wspólnego majątku, bo oni z tych pensji później się opodatkowują na fundusze wyborcze i to wielokrotnie widzieliśmy w kandydatów Zjednoczonej Prawicy, fundując im tak naprawdę kampanie wyborcze i ten ma, ta maszyna się kręci. Czyli oni z naszych pieniędzy przepuszczonych przez te prywatne konta ciotków i, i, i wujków zasilają maszynę propagandową władzy, która nami kręci. Tak, ten, tak to wykrwawianie wygląda i tak to perpetuum mobile, które oni sobie wymyślili, działa.